I detest war. Double kill. Rocket hammer! You have slain an enemy.
Hej, cześć! Z tej strony Soulson i witam was w kolejnym już prawdopodobnie ostatnim odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang w trybie Mayhem. Szybkie omówienie teamów. Mamy w drużynie Leomorda, Lolitę, którą jestem ja, Leilę, Fire Chefa, Johnsona i Rabi. Grałem przeciwko Hayabusie, Kai, Alfie, Leili i Gordowi, e, Fires, Fierce Dragon Alpha. Mamy Johnsona z centralnej Grecji, numer dwadzieścia trzy i kogoś tam jeszcze, więc jest spoko.
Welcome to Mobile Legends!
Mm.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Pójdziemy na topa jako Lolitka. E, oczywiście weźmiemy sobie wszystko umiejętności.
Smash them!
I dlaczego Lolita jest O P w trybie Mayhem?
All troops deployed!
Nie wiem, jak jest O P w innych trybach. Na pewno w tym jest... O, więcej, więcej ludzi.
Life will one day run out on us all.
Jezu, downy upośledzone. Wypierdzielać mi stopa. Mm, Lolitka jest na pewno O P na trybie Mayhem z tego powodu, że ma perma stuna.
Don't worry, my friend. I am first blood.
Mm, postaram wam się to teraz pokazać, dlatego też możecie, możecie się na przykład dziwić, dlaczego, e, dlaczego ten Inspire, Soulson, pogięło cię, przecież to jest tank. To patrzcie na to teraz.
Ally has been slain.
Pyk, pyk, ojej, oj, nie, nie, nie tak, źle to zrobiłem.
An enemy has been slain.
Źle to zrobiłem i umarłem. God damn.
Executed.
Eee...
Hell before.
<laughs> Dobrze, chciałem wam pokazać, jak gra się Lolitą, ale nie grajcie tak jak ja. Aktualnie tracimy wieżę na bocie, bo żaden down nie poszedł na bota.
Our turret has been destroyed.
Że, przepraszam, żaden gracz nie poszedł na bota. E, więc elo, elo osiemnaście dwa zero. My idziemy na topa, e, na bota. Będziemy sami go defować. Poradzimy sobie chyba z każdym. Nikt nas nie jest w stanie zabić, bo jesteśmy no, Lolitą. E, mam ciekawy build. Możecie na przykład spojrzeć. Teraz mam ten burst. On jest e, troszeczkę zmieniony. A poka-, powiem wam dlaczego zresztą za chwilkę. Mm, na pewno możecie za... Jezu, Johnson wypadł. E, wracając do tematu, możecie się zapytać... Co ten Gord? Patrzcie na to.
Life will one day run out on us all.
No dobra, jeszcze nie. Za... O nie, ich tam jest dwóch. Dobra, żartowałem. Sorry, nie ma mnie. Elo. Elo, typie. Gdybyś był sam, no chodź, no wskocz we mnie, cwaniaczku. No chodź, chodź, chodź. No, no, no co? No chodź, piesku.
Don't worry, my friend.
Piesku, do nogi.
I am your shield.
No i zastanawiacie się, po co ten Inspire, Soulson, pogięło cię? Przecież Lolita to jest tank. Powinien wziąć Aegisa, Flickera, cokolwiek.
I detest war.
E, nie. Zaraz wam pokażę dlaczego. Jak tylko będzie jakiś e, przeciwnik solo, na przykład taki Alpha albo Gord, to wam pokażę dlaczego, dlaczego Inspire, a nie na przykład cokolwiek innego.
Turtle resurrecting soon. An ally has been slain.
E, pójdziemy botem, żeby kogoś zwabić, może ktoś tu przyjdzie.
Don't worry, my friend. I am your shield.
No, no potrzeba mi po prostu jednej osoby, żeby się w nią wbić. I pokażę wam, dlaczego Lolita jest O P na Mayhemie. Znaczy pewnie wiecie, bo już wam powiedziałem, tak, perma stun.
I detest war.
No ale, o, patrzcie teraz. Jest sobie raz i teraz używamy Inspire'a i pyk, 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 pyk.
An enemy has been slain.
I patrzcie, ile ona ma H P. Teraz ult.
An ally has been slain.
I pyk. I znowu, perma stun. O nie! No i właśnie o tym mówiłem, nie? O tym mówiłem, że, e, że gdyby była sama ta Kaja, to by umarła, a że przyszedł e, Alfa, Alfa przyszedł i zadał mi trzy tysiące obrażeń, no to, to udało mu się przeżyć.
You have been slain.
Oczywiście vice versa, gdyby był sam Alfa bez Kai, to też by Alfa umarł, ale no w, przeciwko dwóm, no ciężko, ciężko, co nie?
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Aczkolwiek widzieliście, że ta Kaja nie była w stanie nic zrobić bez Alfy.
Run out on us all.
Już tam drugi raz używałem pierwszej umiejętności, tak więc no, no nie byliby w stanie mnie zabić, gdyby przyszli po kolei. No i e, jak działa ten perma stun? Po prostu używamy, używacie pierwszej umiejętności, ona tam zdaje, e, właśnie daje stuna, a następnie używacie Inspire'a i atakujecie przeciwnika. I wtedy przeciwnik nie, nie wie co robić, bo dostaje permastuny i, te, i tak jest. No. E, mamy tam, o, zbudowaliśmy Wind, Wind, jak to się nazywa? Jeszcze raz. Wind Talkera. Więc spoko, tutaj się wbijemy.
Launch attack. You have
I hop, you have slain an enemy. Mm, Wind, te, Wind Talkera zbudowaliśmy, e, który daje nam chyba tam jakieś większe krita, czy, krita, czy coś takiego. No, nawet nie wiem, bo też to jest moja pierwsza gra. O, patrzcie, Gord. E, wbijmy się w Gorda.
Launch attack.
Albo nie, bo Alfa idzie. Chodź, chodź w Alfę. Albo dobra, wbij się w niego.
Our turret has been destroyed.
No, go w niego. I patrzcie, hop, Inspire i pyk, pyk, pyk.
You have slain an enemy.
I nie ma kolegi. Tego zultujemy, tych tutaj, dwójkę. I perma stun.
Killing spree.
I odejdź kawałek, dawaj go, dawaj go do mnie. I zaraz go też stunujemy, perma stun. No dawaj, dawaj. I go w niego. I perma stun.
An enemy has been slain.
I właśnie tak działa Lolitka i to jest...
An enemy has been slain.
I dlatego Lolitka jest O P na tym trybie. Polecam wszystkim. Yy, Soulson Wachowicz. <laughs> Nie no, oczywiście, że Ewa Wachowicz. Ewka poleca wszystko. Wszystko co dobre, co nie? W ogóle nie, nie wiem, czy jeszcze Ewka jest takim fenomenem, ale kiedyś była takim fen-, no na pewno kiedyś była takim fenomenem, że Ewka polecała wszystkie tanie rzeczy, które były dobre.
Your team destroyed a turret.
I to było spoko. Zawsze jak dostawałeś znak Ewy Wachowicz, to zawsze był dobry znak i, i zawsze było tanie. No tutaj, o teraz patrzcie, hop i perma stun. Pyk, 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 pyk i pyk.
Initiate retreat.
I tutaj Gordzik też sobie umrze.
An enemy has been slain.
I jeszcze Kaję dorwiemy. I patrzcie, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i permastunik. Prawie, bo mi zabrakło troszeczkę dosłownie. I teraz patrzcie. Ajajaj, ajajaj. Tutaj ten Leomord trochę go urato-, uratował. E, w sensie, że można powiedzieć, że zabił mnie Leomord.
Bo miałem tarczę ustawioną w miejsce, gdzie Hayabusa był w stanie rzucić we mnie swoimi sztyletami. Tarcza by obroniła te sztylety i wtedy bym się w niego wbił, a że Leomord wrzucił go za mnie, za moje plecy, to też zadał mi obrażenia. No tutaj oczywiście wina Leomorda, ale jakoś nie jestem na niego zły, bo chciał, chciał dobrze po prostu pewnie. Wątpię, żeby chciał, chciał źle. No, a my idziemy na mida, patrzcie na to, idziemy na mida sobie i zaraz, zaraz zrobimy komuś innemu permastuna na twarz, na przykład mm, komukolwiek. Jest perma stun, pyk, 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 pyk. I jeszcze tam Leila sobie umrze. Dokładnie. I tutaj, no nie, no chociaż może ją zabijemy, gdybyśmy w nią wskoczyli jakoś. Gdyby wyszła poza turret, gdyby wyszła poza turret, e, to byśmy się w nią wbili. Tylko kwestia, czy wyjdzie. Okej. No dobra, dobra, go. Udało nam się zabić, ekstra. I cofamy na bazę, jesteśmy sześć trzy cztery. O, tu jest jeszcze Hayabusa. Wbijmy się w niego. Teraz. Double kill. E... Ajajaj. Nasza tarcza nie broni laseru Gorda. Gdyby broniła, byśmy jeszcze to przeżyli. Oczywiście jesteśmy siedem cztery cztery, co jest dobrymi statami. Chciałbym sprawdzić Lolitkę z equipmentem typowo pod attack speeda, bo na razie mamy e, właśnie tego Wind Talker, Wind Talkera. Mamy tutaj buty, buty na C D K, e, Thunderbelt na manę, Physical Defense i C D K. E, potem mamy jakiś crit i atak, tutaj mamy movement speed, physical attack i tutaj mamy też jakiś defense i H P, więc jest taka trochę tankowata, taka trochę e, pod obrażenia, aczkolwiek myślę, że to sprawdza się dobrze, bo jest dosyć wytrzymała i zadaje dobre obrażenia.
Your team destroyed a turret.
Mm, gdyby Rabi przyciągnęła ją, to by było bajka. My tutaj użyjemy ultimate'a.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
I hop, hop, i hop.
You have slain an enemy.
Mm, Okej, my nie żyjemy, oczywiście. Nie wiem, kto nam zadał tyle obrażeń.
You have been slain.
Chyba, chyba, chyba Gord. Właśnie, Gord zadaje dużo obrażeń. Powinniśmy fokusować Gorda, co nie? Tak mi się wydaje. No, a jeżeli chcecie, to możecie w następnym Mayhemie na przykład, albo, albo na normalu. Nie wiem, czy ona na, na, na normalu też stunuje. Wiem, że na Mayhemie na pewno daje, ma tego stuna na, po tym swoim dashu. E, pod attack speed spróbować ją zrobić. W sensie, że Wind Talker. Momencik, zaraz wam pokażę. Wind Talker właśnie. E, potem... Gdzie jest atak? Atak. Wind Talker, potem tutaj e, dwa Scarlet Phantomy. Dwa Scarlet Phantomy. E, I coś tu jeszcze było fajnego. Dwa Scarlet Phantomy. Albo nawet trzy Scarlet Phantomy. Nie, dwa, dwa Scarlet Phantomy. E, jeden Devourer. No i tutaj budki to i może coś... Albo jeszcze jeden e, Phantom ten, ten, tamten fajny. Mm, w sensie, że kurde, żeby teraz nie pomylić. Możecie zbudować ją tak, albo Wind Talker, trzy Phantom, e, Scarlet Phantomy, jeden Devourer i jakieś budki, albo dwa f-, Kurwa.
My friend,
<laughs> Albo... Gdzie to jest? Dwa Scarlet Phantomy, jeden Devourer, Wind Talker i jakieś dwa itemki na H P. W ogóle gdzie ja doszedłem? Ja doszedłem tutaj aż. Skoczymy na topa, chociaż tam na topie sobie radzą. Chociaż na topie sobie radzą. Może w krzaczkach poczekamy na kogoś. Na przykład na takiego Gorda, albo nie, Alfa na, na bocie. Patrzcie teraz. Na Alfa jeszcze nie wie, co się stanie.
my friend, I am your
I pyk. I Inspire i pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, ucieka teraz. Spoko, niech ucieka. I znowu permastuny.
Enemy killing.
No i jak widzicie, you have slain an enemy. Myślę, żebyśmy sobie poradzili na spokojnie, nawet bez Leomorda. A oczywiście pomysł Leomorda jest spoko, ale byśmy sobie poradzili też bez niego. Tutaj perma stun na, na minionka. Może to nie jest perma stun, ale jest naprawdę długi stun. Naprawdę, chyba nie ma postaci, która ma aż tak długi stun jak Lolita.
Life will one day run out on
Poza tym jest też ult i ten, ten stun Lolity ma chwilę cooldownu, bo ma zaledwie osiem sekund cooldownu, taki tak długi stun, więc, więc pozdrawiam.
Ally has been
No i jeszcze to jest dash też tak darmowy, bo y, jest doskok do przeciwnika. Skoczmy na mida.
Turret has been destroyed.
Ha, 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 ha. Jones. Okej.
Our turret is
Okay. Na midzie widać, że się nie cofają, więc my im na plecki wbijemy z ultimate'a najpierw.
Rocket Hammer! You have slain an enemy.
Okej. Oj, oj. No, nie trafiliśmy niestety. Ale to, to, to też nie jest jakoś super złe, bo zabiliśmy tam Leilę, więc jest okej.
Life will one day run out on us all.
Okay. Spróbujemy się skampić na kogoś. Fajnie by było, gdyby Gord tu przyszedł, tak solo, by go, Gord sobie przyszedł. Ale widzę, że Gord, Gord chyba nie planuje tu iść. Gord jest tam. Hmm. Dobra, spróbujmy w Gorda się wbić. Oj, oj. No dobra, wbiliśmy się nie, nie w tą postać, ale zabijemy ją.
Our turret is under attack.
Nie, Gord zadaje zbyt dużo obrażenia.
You have been slain.
Chciałem się wbić Gorda, a nie, nie zaznaczyłem go po prostu. To jest ból akurat.
Our turret has been destroyed.
Myślę, że gdybyśmy wbili się w Gorda, byśmy byli w stanie to przeżyć, bo Gord nam zadał sześć tysięcy obrażeń w ciągu chwili, prawda? Bo to nam zajęło ile? Z dwie, trzy sekundy może? Ten ultimate siadł w całości. No i, i zadał nam te obrażenia. No ale i tak nie jest, nie jest źle. Jak widzicie, Lolita sześć, dziesięć, sześć, pięć. Jest dobrze. No i ten perma stun działa fajnie. Ten stun moim zdaniem działa ekstra. I gdyby zrobić albo pod cedeki, żeby... Lolita, Lolita tutaj wydaje się mega ciekawą postacią. Gdyby zrobić albo pod cedeki, żeby, ta, żeby ten pierwszy dash miał z sześć sekund cooldownu, pięć, mm, albo pod attack speed, żeby w ciągu jednego tego stunu, jednej e, takiej fali tych stunów, w sensie, że tego raz, dwa, trzy, e, żeby w fali tych stunów zrobić na przykład, żeby zabić po prostu przeciwnika, tak?
One day run out on us all.
I pod attack speed zrobić to. To by było też spoko. Dobra, e, pójdźmy zabić Leilę, bo gdzieś ją tu widziałem. Tam jest, pod wieżą. No dobra, spoko. Chyba że podejdzie, to wtedy zginie oczywiście. Ale chyba nie jest taka głupia, żeby podejść pod Lolitę, co?
Nie jest taka głupia, żeby podejść pod Lolitę, ale jest taka głupia, żeby się nie wycofać z-, za daleko. Więc idziemy pomóc naszej drużynie na mida. Mm. I co, i zlutujemy?
Life will one day. You have
Okej, no ale też, też, um-, też umarliśmy, bo nie wiem, czy zauważyliście, że w ciągu siedmiu naszych śmierci chyba z trzy albo cztery razy pod wieżą się wbiliśmy w nich, więc, więc to jest ten ból, że tak tankujemy, ale gdyby był na przykład Minotaur, który miałby swoją pasywkę zładowaną i wtedy się w dwójkę wbić, w sensie, że Minotaur tankuje wieżę, a ja tam ich tłukę tym stunem po twarzy, potem jeszcze do tego ult, myślę, że to by miało naprawdę ciekawy wydźwięk. Aczkolwiek to już jest koniec. Nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. Mam nadzieję, tak myślę, że to jest ostatni odcinek, prawda? E, więc pożegnam się z wami już normalnie. Mam nadzieję, że seria, taka miniseria, bo to była taka króci-, króciutka seria, dlaczego postaci są O P na Mayhemie. Ogólnie taka seria z Mayhemu, chyba z sześć siedem odcinków miała. Mam nadzieję, że wam się podobała. Mm, i co? Jeżeli chcecie więcej takich miniserii robionych z Mobile Legends, z różnych trybów, które będą przelotem, tak jak na przykład jest Survival teraz, też można coś fajnego wymyślić. Em, już mam nawet pomysł na Survival, jak zrobić ciekawie. I jeżeli to wam się podoba, prawda? E, takie odcinki, no to zostawcie łapkę pod tym filmem, zostawcie subskrypcję na kanale i, i sk-, i skomentujcie, co wam się podoba. No, a ja się z wami żegnam w tym odcinku i w ogóle w całej tej takiej miniserii z wami się żegnam. Do zobaczenia w O W D L, co nie? Chyba w sobotę o dwunastej, pamiętajcie. No, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.